Dobra, 304. Check-in na 304. No ludzie, <laughs> kto tu ma klaustrofobię, to by nie za bardzo się takie coś podobało. Moja mama by musiała na zewnątrz być. 304, czekajcie, Alf. To nie. Przechodzisz, nie przechodzisz? 304. 2, 3, 4. 2, 3, 8, 2, 3, 9. O co tu chodzi z tymi? Co, dlaczego? Ja mówię, zastanawiam się, dlaczego. Co tu się dzieje, <laughs> że oni w jaskiniach zrobili firmy, no. No muszę poczytać, bo to ciekawe to jest. Ale czekajcie, 304. Dobra, gostek tu się będzie cofał, więc... Kto tu to co? Nie wiem. Ktoś tu trąbi, ale nie wiem, o co chodzi. No dobra. Ja ludziska, ktoś kto tu pierwszy raz przyjeżdża, wiecie, taki czeski film jakiś, nie? Jakiś padzi, nowy kierowca. No to tutaj naprawdę to jest ty, ja ile, 21 lat jeżdżę i to jest czeski film tutaj. Przecież mówię, no dobra, jest, no, jakoś się zawsze człowiek poradzi, tak? Ale 304. 301. Czekajcie, żebym ja w dobre miejsce jechał. 304. Chyba prosto, tak?
301, 303, 304, tu będzie chyba Paris Brothers Check-in, 304, dobra, to czekajcie, tak się jakoś się za ten, żeby nie blokować nikogo. Czy co, podjadę, bo jak tutaj ktoś będzie skręcał, to chyba mogę blokować kogoś. Podjadę troszeczkę dalej. Ten jakby co będzie chciał wyjechać, to też go blokuję. Dobra, chyba tutaj na tyle. Chyba na tyle mogę stanąć. No patrzcie, jestem w jakiejś, to są jakieś jaskinie normalnie. <laughs> Nie wiem, o co tu chodzi. <laughs> Naprawdę. Czeski film. No nietypowy, no nietypowy, ale... Dobra, 304, czekajcie. Ja dziękuję. Dobra, driver check-in. No, tam jeszcze jakieś te są. Dalej jaskinia się otwiera. No zobaczcie, tam dalej jakby <laughs> jakaś jaskinia jest. Dobra, ty, od razu mnie biorą, ale jaja. <laughs> Okej. Numer 4. 1, 2, 3, 4, tam będzie, dobra. Dobra. Cofnąć się w numer 4. A nie, nie powinno być tak źle. Nawet od razu mnie wzięli, to mnie trochę dziwi. Z tego co pamiętam, to tutaj zawsze uchrzaniłem trochę czasu. Chociaż, słuchajcie, nie mówię, nie mów hop, dopóki nie przeskoczysz, bo ja tutaj mogę jeszcze się ładować cały dzień. To, że mnie każą się cofać, to nic nie znaczy. Czekajcie, muszę... Tu jednak będzie trochę ciasno, widzę. Wydawało się nie tak źle, ale trzeba dobrze zacząć. Tak jak w Calgary mówiłem. Źle zaczniesz, to <laughs> będziesz się pieprzył, kurczę.
Dobra. Jedź gostek, jedź, bo nie chcę ci blokować. Jedź, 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 jedź. Ten drugi gostek też jedź. No dobra, jedź. Jakaś ciężarówka z tyłu. Nie chcę tu blokować ludzi, bo... Gostek tu będzie jechał. Ten z przodu też. No dobra. Dawaj, dawaj, gostek, dawaj, dawaj. Jedź, jedź, nie czekaj na mnie. Aha, on czeka, bo tutaj ciężarówka jedzie jakaś. No dobra. Jedziemy. Czyli jak mi to wyjdzie. O, jeszcze muszę tandemy przesunąć, ale nie przesunąłem ich teraz. Bo tak jak są w pozycji, to mi będzie łatwiej wykręcać. Ludziska, wybaczcie, że nie będę nic mówił. No ciasno, ciasno jednak. Nie jest tak jak łatwo, jak myślałem. No będę już prawie haczył o ścianę. Dobra. Oj, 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 oj. No trochę nieciekawie. Po trochu, po trochu. Zaraz ten kibel rozpierniczę. A, jeszcze kawałek mi brakuje. Dobra. Na żywo!
Oj, oj. Ostatni raz. Jeszcze ostatni raz. Dobra, teraz już się wykręcę. Trzeba się wyprostować. O, no mówię, dla nowych kierowców. Ale ja tu byłem jako nowy kierowca. Też. No bo trzeba się trochę namachać, tak? Dobra, czekajcie, muszę przestawić ośki. Dobra. Jeszcze ostatnie tylko wyprostowanie. Ośki przestawione. Dobrze? Dobrze czy nie? Nie wiem, czy to kogoś <laughs> interesuje, jak ktoś się cofa na żywo. Zobacz trochę. Czekajcie, chyba jeszcze kawałek doprostować się, bo krzywo jestem. Nie ma linii, więc tak na ślepo. Dobra, jest. Dobra, teraz będę okej. Czekaj. Się upewnię. Czekajcie, idę zobaczyć, czy dobrze jestem. Czy jestem ok? Am I good? Okay, right. Dobra.
Dobra, teraz zobaczymy. Oni mają lunch. Lunch mają o 12. Czekajcie, tak się zobaczyć. Z ciekawości, patrz, jaki gruz. Normalnie gruzy, ty. No mówię, ci co mają jakieś te klaustrofobię, ludziska, to zapomnijcie. Czyli ktoś ma klaustrofobię, zapomnijcie. Ktoś ma klaustrofobię, zapomnijcie, ludzie. Jakiś jaskinia. Czy to się nie zawali wszystko? Chociaż nie, no, ja jaja robię. Nie mam już takiej tak klaustrofobii, ale... Ja na przykład miałbym klaustrofobię, gdybym w trumnie był zamknięty. To wygląda na nowo, w miarę na świeżo. Błyskawicznie. 20 minut i skończone, ty. 20 minut skończone. Błyskawica. Niepotrzebna panika była. Dobra, przesunąłem oś. Tylko czy te weszły? Bolce. Weszły, weszły. Kurczę, ciężki ładunek. Mogę mieć problem z wagą, bo trochę mam za dużo paliwa. Minimalnie za dużo paliwa. Nie, no to paliwo się spali. Paliwo się spali, ale mam troszeczkę więcej. Między pół a 3/4. Żebym wiedział, że ten ładunek będzie tak ciężki. Znaczy nie no, wiecie. Paliwo co miałem, to miałem. Czekajcie. Dobra, teraz trzeba stąd wyjechać. Wiecie co, muszę się troszeczkę cofnąć, znaczy nie cofnąć, ale ustawić bardziej tutaj. Żeby lepszy łuk móc wziąć.
Dobra, zaczekam, bo ten też wyjeżdża, więc nie będę go ścinał. No ale ten szefunio będzie jechał sobie 5 na godzinę. Czemu nie ma tego? Skurwysyny. Ale gostek, ale co ty robisz? Mistrzu. No na środku stanąć, tak? Piernicze, gostek. No to jest pomysłowość. Na środku se stanąć. Włącz migacze, kurde, stań se gdzie indziej. Dobra, on jedzie, jedzie. Nie wiem, o co mu chodziło. Nie, chodzi mi ta ciężarówka czasami jest mylące. Czasami nie wejdzie ci, wiecie, ta asysta hill start. No, czasami tak mylisz się, bo myślisz, że ją masz, a tutaj ciężarówka ci idzie do tyłu, ci schodzi. I ty dalej naciskasz na gaz i nic, nie? Dobra, exit. Prosto czy co? Gdzie tu jakieś znaki są? Jadę się zważyć, bo nie wiem. Prosto. Nie, bo ten gostek jedzie 5 na godzinę. Ale ja też nie chcę. A czekaj, tu jest jakiś exit. Czy co? O! Nie wyrobię się. Ty, no bo co ja będę po jaskiniach jeździł? Kiedy tu jest jakiś wyjazd. Co ja będę po jaskini jeździł, kiedy tu jest jakiś wyjazd? No bo nie, bo niby exit w prawo, potem w lewo. Chyba że tutaj są jakieś te... No dobra, zobaczymy.
Pojedyncze wyjazdy dla pojedynczych firm jakieś może są, no nie wiem. Ale to co to zmieni? To i tak nic nie zmieni chyba, nie? Idę się zważyć i mówię, no będzie tutaj troszeczkę, może być ciężko. Tylko żebym ja tutaj nie jechał, bo wszędzie pisze exit jakby do tyłu. Żebym ja tu nie jechał do jakiejś firmy, że mi tu nie pozwoli wyjechać. No ale dobra, to najwyżej się wrócę, no trudno. Mogłem jednak prosto chyba jechać, bo wszędzie piszą exit w drugą stronę. No dobra, zobaczymy. Zobaczymy, jak to wyjdzie, co to będzie z tego. Oj, ciężki, ciężki ładunek ludziska. I ja dziękuję. Ciężki ładunek. Czuć, kurczę, że mogę mieć problem. Okej, to ja tu teraz wyjadę stąd. Nie, no jest okej, no. Tylko że to jest inne. Wjechałem w inny wyjazd jakiś, tak? Z drugiej strony gdzieś. Dawaj, dawaj, satelity, pokażcie mi, gdzie ja jestem, bo ja muszę, kurczę, nie wiem, gdzie jechać stąd. No patrz, satelita nie łapie, nie? No jedź, gostek, przecież możesz mnie wziąć, nie blokuję ci nic.